Siemaneczko, z tej strony mikrodawid dż i... No kto to?
No Tomek.
Taki se Tomek. <laughs> Tomek z GR Mącznik. Dzisiaj po ostatniej awarii naszego rozrzutnika, co gdzieś tutaj będzie, gdzieś będzie link, gdzieś tu chyba. Z tamtego vloga stwierdziliśmy, że czas goni, terminy gonią.
Czasu nie ma na naprawy.
Ta. I co? I GR Mącznik przyjechał do nas z Kasper z Tomkiem.
Na pomoc.
Pomagają nam, rozwozimy. Jedzie, właśnie Kacperek jedzie. Johna Deerem i Walframką. Dał mu. No i także tak to wygląda, ja ładuję. Kacper rozwozi, a Tomek się
Ja przyjechałem w charakterze mechanika.
<laughs> Serio?
No powiedzmy. W razie jakby przypadkiem jakby coś się s***liło, to
Nazwijmy to tak. To mamy też mechanika.
będziemy działać.
Nawet dwóch po szkole. <laughs> Dobra, masz to masz, weź coś tam. Dziabnij, ponagrywaj, a ja będę ładował.
Ty, a to działa? To kameruje?
Działa. No.
To się kameruje?
Tak, to się kameruje.
Ej, kurwa, puść moje szelki. Ty. Łożesz ty w życiu. Ty, nie oraj! Weź pług podnieś. Później se poorasz. Chyba jest tego trochę materiału do rozwiezienia. Nie wiem, czy widać na kamerce. Pewnie słabo. Ale jest trochę materiału do rozwiezienia. Dawid tu daje czadu Ursusem. O, jeszcze przed wyjazdem do Dawida skracaliśmy z Kasprem łańcuchy. O kurde. Weź tu przejdź, człowiek. Nie zabij się. Rolnik, powiedz coś, parę słów do kamery. <laughs> Warfama 6-tonowa. Wejdzie z 8. Jak nie lepiej. Dawid mówi, że dwa rozrzutniki jego tu śmiało wchodzą. Nie wiem. Ale chyba tak. Dosyć grubo walone jest na polu. Pod warzywka. Pod ziemniaczki. Tu będziemy trochę rozwozić. Tam jeszcze jest kubka jedna. Jeszcze Dawid chce na łąki coś powozić, jak starczy czasu.
Jest tego trochę materiału. A co tak wolno?
Tak wolno. Przepraszam, poprawię się.
O jest.
No, co tak wolno?
Powiedz widzom, co będziesz sadził w tym roku może, co?
Co będę?
Co będziesz sadził?
Weź to...
Sadził, siał.
Weź trzymaj tak fajnie jakoś.
Ale ja nie umiem tego trzymać fajnie, Dawid, wiesz ile ja czasu tego nie używałem? Tak o lepiej będzie?
O, no, będzie.
Ale ja teraz nie widzę na przykład, co jest, co widać.
A szkoda, nie?
Szkoda, nie?
Musimy Lumixa odpalić, tam będziemy widzieć. Co będzie, co będzie? Tu będzie hektar 30 ziemniaka.
Nie wiem, czy cię widać, chyba tak. Chyba będzie.
Tutaj gdzie właśnie jeździmy po tym, tu będzie ziemniak, hektar 30. Jakieś 500 kilo będzie podkiełkowanego, a reszta będzie na późny zbiór. A to już mówiłem chyba w tamtym vlogu.
Tak?
No, to opowiadałem, ale się trochę pozmieniało, bo bób przenosimy w tamtą stronę tylko.
A.
Tu co miałem uszykowane pod bób, to będzie tam gdzieś, o tam, bo żeby ziemniaki były w jednym kawałku po prostu. I moje ważenie gnojowicy poszło na marne. Dwa razy już, cztery beczki tu na tym kawałeczku są.
Dlaczego?
8 litrów na metr kwadratowy gnojowicy.
Nie szczędzą, nie szczędzą, powodzi się. <laughs>
Azoty drogie to.
Azot, litera. Nie wiem, czy Anka wykopie te ziemniaki.
Dobrze, że to GoPro ma stabilizację, bo Tomasz widzę, że łapa mu się trzęsie jak...
Ma stabilizację?
Chyba musisz piwo wypić, Tomasz.
Coś, no. <laughs>
Ewidentnie. Kiedyś to było. Było nagrywane. Nie to co teraz.
A. Bo ja nie wiem teraz, co mam mówić w ogóle. Chodzę tak sobie, coś tam gadałem od rzeczy wcześniej.
Tam jest gospodarz, tamtego nagram, to jest...
Zaraz pójdziemy, zaraz go tam zestresuję troszeczkę.
To nie za mocno, żeby coś nie popsuł.
Nie, nie, nie. Oby nie.
No i co widzowie? Działamy już 6-7 rozrzutnik. Ładujemy.
Jeszcze trochę tego będzie.
No jest trochę tematu. Myślę, że no, z 30 tu myślę, że liczyłem 25, ale tak jak ładujemy to...
Do wieczora. Obornik się wozi, bocian się chłodzi. Wszyscy są zadowoleni.
Ta.
<laughs>
Skrzydeł zaraz dostanie. Właśnie wjechałem. A, czekaj, family content, nie mogę przeklinać, zapomniałem.
Ty, to ja już przeklinałem trochę.
A ja będę musiał to wypikać.
Serio?
No.
To masz. <laughs>
No, widzowie, już jesteśmy ku końcowi, znaczy do końca to jeszcze trochę brakuje, ale już niedużo. O, jest Ursusik, proszę bardzo, tam kapeć jedzie.
Rozwalać już tu jeszcze zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Z 12 przyczep obornika zostało. I tyle już rozwiezione. Wozi, wozi, końca nie widać. Jest godzina już chyba gdzieś pół do szóstej. A zaczęliśmy około przed 13 chyba. 12:30 gdzieś tak zaczęliśmy. Jest pół do szóstej. O, bociek, wiosna, zobaczcie, bociek poleciał. No i tam Kacper, zaraz do niego wsiądziemy, ten rozrzutnik zaraz z wami załaduję. I do tego jeszcze była rozlewana gnojowica. Więc i po co kupować azot, nawozy, jak można dostarczyć to w postaci obornika, no ale też trzeba mieć go, tak? W postaci obornika i gnojowicy. I to jest 6-tonowy, Wolframa 6-tonowa. No to nie wiem, no 6 ton to jest taki już humus, on tutaj gdzieś z pół roku, 4 do pół roku, 4 miesiące do pół roku leży tutaj ten obornik, więc już jest taki troszkę przegnity. Więc ciężki jest, na pewno jest ciężki, nie? A ile wchodzi, no to już kwestia, by trzeba to policzyć tak jakoś, ale nie wiadomo, ile on waży po drugie. No także na te 2 hektary tych 20 rozrzutników, czyli 10 rozrzutników na hektar wychodzi gdzieś około, nie? No i tam będą warzywa. Dobra, widzimy się, jak będę ładował. Kacper już tu podjeżdża, więc trzeba nabrać tematu. Powiem wam, że niby tak sucho, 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 ale tu gdzie ja akurat, no wiadomo, po oborniku będzie mokro, nie? Ale akurat tu gdzie bierzemy, to właśnie tutaj takie kolejne się zrobiły. Ale jakoś damy radę. Powolutku, powoli, już trzeba wolniej, bo bez pośpiechu, lepiej wolniej, a żeby się nic nie stało. Ostrożnie, o tak, wolniej, ostrożniej, żeby się czasami nie przewrócić, bo wiadomo, o właśnie. Ten nasz ciągnik to jest niestabilny. Czekajcie, powoli. Dobra, teraz pójdzie. Tylko pierwsze ślady, żebym sobie zrobił. Jak sobie już pierwsze ślady zrobię, to już potem już sobie śmigam po nich, nie? Ale żeby te pierwsze ślady, o, zrobić i potem już jest elegancko. No nie jest takim... Do tura to jest za krótki ciągnik, tak? Nie oszukujmy się.
No ale trudno, no co. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Trzeba działać. Zaczepiłem sobie pług do tyłu. Naszą czwóreczkę, do naszego złomka. Żeby była jakaś taka mała przeciwwaga. O, widzicie jak kurde? Jakaś tam mała przeciwwaga jest. Jest. Zawsze coś. Też ten tył trochę ciągnie, nie? Z przodu opony i tak już takie zdarte, że one już mało co ciągną, więc ten tył teraz robi robotę na pewno. I tak to wygląda, no co. Walframa N218P, jakby ktoś pytał. Wałek, pionowe wałki, podwójna taśma. Zaraz w ogóle przejdziemy do Kacpra. Pojedziemy, pokażemy, jak to rozsypuje i ile rozsypujemy, żeby nie było przesuw, jest na maksa. W ogóle ciekawi mnie, jaka będzie oglądalność. Jakie będą wyświetlenia. No, co będzie, to będzie. Nie wrzucam filmów, więc będzie... Może być słabiutko, ale to tylko dla fanów, widzowie. To tylko dla fanów. Dla was, no bo tak szkoda mi was, że tyle czasu nie nagrywam. I też ja bym chciał troszkę tak czegoś innego. A nie tylko praca i praca i praca. I się nie kończy. Dzień za dniem leci, a nic się takiego, tylko się pracuje bez przerwy, tak? Czekaj. Wycofam tylko i opuszczę ciągnika. Wsiądę, tylko jeszcze sobie zgaszę go. Jak teraz będę jechał, to zgaszę. Zapiszę, że następny załadowany i mogę iść do Kacperka. Nagrywamy, to się kameruje. Czekaj, w którą stronę? O. To się kameruje.
Czego?
O.
Wstecznym nie pojeżdżę.
<laughs> No i tak to wygląda, widzowie. Ale Tomek, nie, jechał z tą Tomek, ale tym, z... Nie nagrywał z GoPro.
Nie, on jest czarny.
O. Zobaczcie widzowie, tak idę pokazać, jak to wygląda, jak grubaśnie, o, grubo czarno sypie full. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To będzie, takie będą warzywa. Pięknie, grubaśnie, pięknie. Dobra, i wracam do ciągnika, tam nie będę chodził. Jeszcze Johna Deere'a wam nagram. A, ale bestia. Idzie, daj mu! A nie spojrzysz. A, dał mu. O, dostałem. Kurczaczki, sorry, ja nie przeklinam. Dobra. GoPro na banie i do ciągnika. Tylko stalerzować i przeorać i... Nawet nie wiem, czy będzie trzeba talerzować.
Znaczy wiesz, to lepiej tam się przemiesza tutaj tym.
No.
Tutaj już słońce zachodzi pomału i świeci w szybę.
No, ja tego nie wiem, jak się ładuje, ciężko się ładuje. Jeszcze trochę zaraz niżej zejdzie, to... Tam coś palą? Kurde.
Tego nie kameruj.
Ekologia! John Deere puścił dymka.
O, dzisiaj stawiali, że pierwszy bocian przyleci.
A widziałem. Nagrywałem go już.
No u ciebie się pasie, na gnojowniku.
No.
<laughs>
<laughs> Gdzie?
A akcję przyjechał obejrzeć.
Czekaj, to się zapika się. <laughs>
Przyleciał obejrzeć.
O, coś nowego, jakiś John Deere tutaj podjechał.
<laughs> Zwolnić.
Co?
Trzeba zwolnić.
Ale będzie. Ach. Kurde.
Kapusta po 20 kilo.
No, bez żadnego azotu, bez niczego, nic nie trzeba dawać.
<laughs>
Ale o to chodzi. O to chodzi, żeby było zdrowo. A tu jeszcze była gnojowica lana. Kurde. Będzie. No, spindalaj, bociek, bo cię rozjedziemy.
No, będzie po pierwszy bocianie.
Da. O kurde, jeszcze kultywator muszę dzisiaj zaczepić.
A to co rosło?
Co?
Co tutaj rosło?
To jarmuż jest.
Co to jest? A, jar.
Jarmuż. Nie schodził to.
Ale on już przezimował chyba.
Zostawić. A jarmuż w ogóle wszystkich zimują, ja się nie boję mrozu.
A jeszcze to mieliśmy rozwieźć. Nie rozwieziemy.
Tak?
Tak. Po ziemniaki.
Poniedziałek.
To jest najważniejsze w sumie. A w sumie nie, po ziemniaki to tam.
Do ziemniaków jeszcze kawałek.
Znaczy nie, bo ja podkiełkowałem.
Tak?
No.
No ale i tak podkiełkowane do 1 marca, tak najwcześniej. Bo marca mówię, kwietnia.
Kwietnia.
Chyba że będziesz flizem przykrywał.
No. Nie, nie będę przykrywał.
Flizem mówię, ty.
Ale no, to raczej w poniedziałek. Podjedziesz i zadziałamy. To wtedy od rana, jak dasz radę.
Tam rady, panie. Ale bliska po oczach.
No.
Nie zdążyłem umyć go, kurde.
A!
A.
Widzowie, nie patrzcie na John Deere'a. Dzisiaj brudny jest, może w poniedziałek będzie czysty.
Chłopiec, tak się kurzy, że ten.
No. U mnie też.
Nie ma opcji.
Ursusik nie pamięta, kiedy był myty.
Ale wiesz, nim orałem w tym roku trochę i siałem nim.
A no, słyszałem. Dawał radę z tym, z agregatem?
No, my na początku nim sialiśmy.
Tak?
No, normalnie.
Dobra, idę do swojego
O, pies, jest mocy od groma.
John Deere'a. I co jest? 105 koni chyba.
Stówę.
Stuwa. Coś takiego.
Ale
<laughs> Jeszcze zielony. To plus tam ileś do mocy. Albo na minus, raczej na minus, raczej na minus. No i co, widzowie? Koniec. Ostatnie pół gdzieś rozrzutnika ładujemy. Godzina 19:24. Chyba 25 rozrzutnik. I kończymy Majdan. Nagrywam, już byśmy zapomnieli prawie końcówki wam nagrać. Już jestem taki kurde, naładowałem się już dziś, znaczy naładowałem. Ja od 6 rano pracuję, więc trochę już jestem zmęczony. Byśmy prawie zapomnieli nagrać. Patryk przyszedł, to mówi nagra. Nagra, dogra. Tak to już koniec, już tutaj. No jeszcze tam ciężko to pozbierać tą końcóweczkę ogólnie. Bo mi się krokodyl nie zamyka. Bo tam takie na rozdzielaczu coś, gdzieś tam olej mi leje się i jest wyłączone całkiem. I są węże podpinane i no nie mogę zamykać łyżko krokodyla. Łyżko krokodyla, nie łyżko krokodyla.
Zbieram ile się da i resztę rozciągnę jakoś. I tyle w temacie. No dobra widzowie, kończymy tego vlogaska. Jeżeli byliście do końca, to fajnie, dajcie lajka i komentarz o treści Polska Moc, hashtag Polska Moc. A ja wam przypnę serduszko, widzowie moi. No, także co, subskrybujcie kanał, komentujcie, łapkujcie i co? Siemaneczko, do następnego. Elo, elo, siema!
Mówię, że najgorsza robota, nie żeby...
Czemu najgorsza?
No bo trzeba czyścić. Trzeba z ciągnika się ruszyć.
<laughs> O chuj.
By na stacji nie zostawić za dużo.
<laughs> No tak.